No wczoraj to było, znaczy się wczoraj, to było po północy, to już był 20 marzec, bo dzisiaj mamy 20, nie? Tak, zgadza się, 20 dzisiaj.
Dzisiaj jest 20, tak. I co, i pan jechał do domu, tak?
Tak, ja wracałem do domu, tak.
I co się stało, niech pan opisze.
No i po prostu wjechałem na wiadukt i jak się kończy wiadukt, po prostu tu, bo ja od miasta wjechałem, jak się kończy wiadukt, gdzieś na wysokości tego miejsca, gdzie ja po prostu tam w 2003 roku te trzy istoty mnie zatrzymały. Z tamtego miejsca zauważyłem gdzieś kilometr od tego miejsca na po prostu tak jakby meteoryt startował z ziemi, nie spadał na ziemię, tylko startował, bo to miało gdzieś długości cienkie takie było, cholera, jakby to powiedzieć, no gdzieś, nie wiem, ale było tak jak kij, miało grubości kija jakiegoś tam po prostu.
Dobrze, a to wystartowało z którego miejsca dokładnie?
To wystartowało, ja dokładnie to, ja zauważyłem to gdzieś ze 200-300 metrów nad ziemią, ale skąd to ta, ja to sobie tak później myślałem, że to, bo tam jest strzelnica, nie, niedaleko, no ale o tej godzinie ze strzelnicy by nikt nie strzelał w powietrze, nie, no, bo to tam jest po prawej stronie strzelnica.
Z jaką prędkością to leciało, jak pan ocenia?
I panie Robercie, no cholernie szybko, ja to widziałem dziś ze 4 sekundy, bo jechałem, patrzyłem na to i musiałem uważać na drogę, bo tam jest taki kawałek odcinka obwodnicy, bo budują nową drogę. Ja musiałem tym objazdem jechać, musiałem uważać, żeby nie wjechać do rowu, bo tam w tych rowach jest woda, nie? No i to widziałem ze 4-5 sekund po prostu, ale to no bardzo szybko, panie Robercie, to no nie wiem, to był taki jakby ktoś wystrzelił coś w powietrze. A to tak wyglądało jak spadający meteoryt, ale on nie spadał, tylko on tak jakby z ziemi startował.
No to raczej nie był meteoryt.
Nie, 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 właśnie nie, nie.
O tej porze, tak późno w nocy, to raczej...
To właśnie mnie to zdziwiło, że przecież meteoryty nie startują w powietrze, tylko spadają, nie?
No zdecydowanie.
No, ale to
Ale wie pan, że od razu się pojawi takie wyjaśnienie, widział pan drona. Co pan na taką tezę?
drona, ja wiem co to drona, ale to nie ma długości ponad pół metra. I nie jest to takie cienkie, to takie cienkie było dziś, no jak kij, no 3-4 centymetry miało grubości, więcej nie.
No nie ma takich dronów.
No. Jakbym to miał na zdjęciu, to panie Robercie, to by przypominało spadający meteoryt.
Ale...
Tylko to leciało w odwrotną stronę. Nie do ziemi, tylko z ziemi. Pod takim kątem leciało w niebo.
A z którego miejsca to wystartowało, jakby pan powiedział? Jak pan ocenia?
Ja bym to tak określił, po prawej stronie tam jest strzelnica, tak jakby gdzieś tam z nad tej strzelnicy.
Tam od tego wiaduktu. Mówimy o tym wiadukcie, na którym się pan spotkał z obcymi w 2003 roku 11 sierpnia.
Tak, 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 dokładnie, dokładnie. I od tego wiaduktu tam do tej strzelnicy gdzieś jest około kilometra.
No to niedaleko, to niedaleko.
No, to niedaleko, tak.
No to bardzo ciekawe, ale to nie jest jedyne wydarzenie, które miało miejsce tej nocy, prawda? Było jeszcze coś.
Oczywiście.
Niech pan powie jeszcze o tym dziwnym wydarzeniu, kolejnym.
Tak, tak. I właśnie zjeżdżając z tej objazdowej drogi, dojeżdżając z powrotem na krajową jedenastkę, ujechałem może gdzieś 100 metrów i widzę jelenia, który stał na środku mojego pasa. I ja się zatrzymałem i ten jeleń się spojrzał w moją stronę i nie poszedł w tą stronę, w którą był skierowany, czyli w prawo, tylko zawrócił na drodze i poszedł z powrotem w pole. I tam w polu się zatrzymał, bo jak ja już ruszyłem, to go widziałem jeszcze tam po prostu, bo księżyc wczoraj świecił, było w miarę widno i widziałem tego jelenia, jak stanął na drodze, na polu i tam po prostu tak jakby czekał, że ja przejadę, nie?
Czy pan łączy jakoś te dwa wydarzenia, czyli ten start tego obiektu, którego był pan świadkiem i to dziwne wydarzenie z tym jeleniem?
No może... No właśnie, dla mnie to jest dziwne. Dla mnie to jest jakieś ostrzeżenie było, żebym po prostu, bo ja w zeszłym roku, jeszcze panu nadmienię, panie Robercie, w październiku skasowałem swój samochód, który miałem, Renault Megankę, bo w tej chwili mam Volkswagena Borę. Skasowałem samochód całkowicie. Właśnie też to było o północy, przed pierwszą i za 15 pierwsza, jak dzwoniłem na policję.
No, miejmy nadzieję, że to nie jest żadne ostrzeżenie, tylko że to było coś, no, <laughs> powiedzmy takiego niewyjaśnionego.
No niewyjaśnionego.
Między startem tego obiektu a pojawieniem się tego jelenia, ile było czasu, jak pan ocenia? Ile minęło czasu?
Ile było czasu?
Tak.
No ile ja mogłem zjeżdżać z tej objazdowej drogi?
Minutę? Mniej ma nawet.
Minutę? No. Gdzieś tak, tak, bo to jest odcinek gdzieś z 800 metrów, trzeba objechać tą drogę, bo u nas obwodnicę budują już od zeszłego roku i jest po prostu ta jedenastka z wiaduktu prosto się nie zjedzie, tylko trzeba w lewo, objazdem, później z powrotem wjechać na tą jedenastkę, nie?
No to bardzo interesujące, bo to może, wie pan, takie wydarzenia, które są pozornie przypadkowe, a to nie są przypadki, tak?
No. Mhm.
Zwłaszcza, że pan takich jeleni stojących nieruchomo na pasie, na którym pan jedzie, nie widział w życiu chyba jeszcze ani jednego, prawda?
No.
Pierwszy raz pan coś takiego widział i podejrzewam, że...
No nie. Pierwszy raz, żeby mi jeleń wyszedł na drogę i po prostu stał. I stał, nie?
Rozumiem. No w każdym razie, panie Lechu, bardzo dziękuję za informację, bardzo ciekawą. Odnotujemy to jako pojawienie się UFO, ale jeżeli taki człowiek jak pan obserwuje UFO, to jest, wie pan, inna obserwacja niż przypadkowa obserwacja, bo wiemy dobrze, że pan może być obserwowany przez nich cały czas, prawda?
Tak. No, tak, tak.
Bo
Wszystko możliwe, wszystko możliwe.
Także
Ja nie zaprzeczam, że nie.
no.
Wszystko możliwe.
Dobrze, panie Lechu, ja tą relację nagrałem, bardzo panu dziękuję. Gdyby coś się działo, niech pan dzwoni do mnie.
Dobrze, dobrze, panie Robercie.
No, fajnie, pięknie panu dziękuję, zamieszczę tą relację w serwisie.
Dobrze, dobrze.
Pozdrawiam serdecznie pana, do zobaczenia.
Ja również. Do zobaczenia.